Dzień dobry!
Cześć wszystkim.
Tu Patryk Chilewicz.
Madam.
Witamy Was w...
Zaczynamy dosyć zaskakująco, <laughs> bo na stronie internetowej kamag.pl jestem sam w szoku, że to się dzieje.
Tak?
Tak. I nie tylko, że zaczynamy w tym miejscu, to jeszcze będziemy rozmawiać na temat szachów.
Czyli sport.
Nie wiem, tak, sport. Jakby kontynuujemy trochę po prostu ostatni temat prasówki, polecamy i po prostu no przechodzimy no tutaj do szachów, więc wszyscy szachiści, trzymajcie oddech. Hans Niemann to 19-letni szachista, który pomimo młodego wieku ma za sobą już ponad 100 rozegranych partii szachowych.
Mhm.
Niedawno w jego stronę padły oskarżenia. Miał oszukiwać w najważniejszych turniejach w przedziwny sposób.
W ogóle ten artykuł jest tak dziwnie napisany. Czytałem to oczywiście wcześniej i nie wiem, kto tam jeszcze został pracować w tym Kamagu, ale jakby serio to jest mega dziwnie. Czytałeś to?
Tak.
Zaczęło się, gdy Magnus Carlsen, uznany za światowego mistrza szachów od 2013 roku, przegrał partię z Niemannem w trzeciej partii turnieju Sinquefield jakiś Cup. Szachista niespodziewanie przerwał kolejną rundę i nie pojawił się. Nie zdarza się to często, szczególnie bez podania przyczyny. Nie chciał ujawnić powodu, jednak zawodnicy szybko zorientowali się, co się wydarzyło.
Co nie? Strasznie dziwnie jest napisany ten artykuł.
No. Długo trzyma w niepewności.
Portal chess.com, tak, jest taki portal.
Podaje, że 19-latek miał oszukiwać dużo wcześniej, był już wtedy kilkukrotnie zawieszony. To z tego powodu mistrz Carlsen postanowił zakończyć mecz.
Cały czas to jest przed nami.
Śledztwo zostało rozpoczęte, ale młody szachista wszystkiego się wyparł.
W ogóle tak mi się kojarzy, ja musiałem aż sprawdzić.
No.
To nie był młody szachista, tylko zamaskowany szachista. Ale nie wiem, czy to nie był młody zamaskowany szachista, bo wydaje mi się, że w Ludwiczku. Świat według Ludwiczka, bo wydaje mi się, bo był zamaskowany szachista stary.
Mhm.
Nie chcę tutaj spoilerować tym, którzy nie oglądali.
<laughs> Tego odcinka.
I był młody szachista.
Tak.
Ale też zamaskowany.
Był zamaskowany.
Wygląda na to, że nasz mały zamaskowany szachista pokonał już pierwszą ofiarę.
Cześć, jestem Mitchell. Kim jesteś, zamaskowany kolego?
Szachmat.
Jak nic był zamaskowany.
Dostał nawet propozycję gry nago za $1 000 000 zaoferowaną przez jeden z portali erotycznych, by udowodnić w ten sposób swoją niewinność. Jeśli chcą, to mogę się rozebrać do naga, bo wiem, że jestem czysty.
No to dobrze, że się myje regularnie, tak.
Że dba o higienę.
Mogę nawet grać w zamkniętym pomieszczeniu z zerową transmisją danych. Jestem tu, aby wygrać i to mój jedyny cel.
<laughs> Ona tu jest i gra w szachy dla mnie.
Tu jest. I teraz szachy dla mnie.
Okazuje się, że sprawa wygląda o wiele poważniej niż może się wydawać. Niemann
Momencik. Hans Niemann to nie jest Wojciechem Mannem.
Nie, nie jest.
To jest Niemann.
Nie. Nie.
Niemann.
Nie, to nie jest on, a jeszcze ma 2N.
Bo to nie jest on.
I nie jest Niemenem.
został oskarżony o oszustwa w ponad 100 rozgrywkach, w tym w kilku z nagrodami finansowymi. Miał robić to za pomocą sprzętu między pośladkami, który przesyłał za pomocą wibracji informacje, na jakim polu umieścić daną figurę. Wszystko to prawdopodobnie dzięki pomocy osoby trzeciej.
Czyli miał nadajnik w dupie?
Właśnie to jest właśnie to, co ci wspominam kolejny raz, że jakby ten artykuł jest jakiś dramatycznie napisany. W ogóle w tytule jest wielkimi literami.
Znany szachista oskarżony o oszustwo. Pomagały kulki analne.
Po czym dalej w artykule właściwie o tym nie wspominają, tylko...
Ale miał te kule czy nie?
No nie wiem właściwie, bo to jest w tytule, ale oni o tym nie wspominają w artykule. Jest napisane sprzęt między pośladkami.
A jaki sprzęt?
Co to jest sprzęt między pośladkami?
To można bardzo różnorako interpretować.
Tak, po pierwsze zresztą to, że coś można mieć coś między pośladkami, ale niekoniecznie wewnątrz swojego ciała.
Tak.
Więc ja nie chcę tutaj wchodzić w szczegóły, ale no, Kamak, prosimy popracować nad jakby tutaj ogólnie tym poziomem pisania. Platforma Chess.com wykorzystała szereg narzędzi do wykrywania oszustwa. Użyto programu analitycznego.
Mhm. No to dobry program w tym wypadku.
Który porównuje ludzkie ruchy z tymi zalecanymi przez programy szachowe, które są w stanie za każdym razem pokonać nawet najlepszych ludzi.
No i widzicie, właśnie o to chodzi. Oni cały czas dążą do tego, żeby robić jakieś programy i roboty po to, żeby później po prostu przejęły ludzkość.
Mhm. Wiesz, gdzie mam to? <laughs> W dupie.
A dobra, ale no to też jakby zaraz temat będzie pociągnięty. W drugim temacie.
A, tak.
Śledztwo wciąż jest w toku. Gracz został zawieszony. Jeśli zarzuty zostaną oficjalnie potwierdzone, jego kariera w świecie szachów zostanie z całą pewnością zakończona.
Potwierdzone. Jego karierę w świecie szachowym całą pewnością zakończona.
I <laughs> właściwie nic się nie dowiadujemy z tego artykułu.
No dowiadujemy się, że miał jakiś sprzęt w odbycie.
Po pierwsze, nie dowiadujemy się, jak to odkryli. Za sprawą jakiejś maszyny analitycznej?
To prawda.
Jakby co?
<laughs>
Jakby, po pierwsze, czy miał to w końcu w dół, czy między pośladkami? To jest różnica.
Tak, bo to jest różnica. Mhm.
A zresztą, jeżeli to miał, to czy to wibrowało, czy nie wibrowało?
No chyba wibrowało.
Czy była w to zamieszana osoba trzecia? Tu jest napisane, że chyba. To jest wszystko jest jakąś wielką niewiadomą.
I to najlepsze jest to, że ten koleś ma 19 lat.
Tak, to jest hit.
Więc ja nie wiem, co dalej, jakby... Co...
Jak dalej się potoczy twoje życie, <laughs> młody człowieku? Przechodzimy do Polski.
No to dopiero będzie.
I dopiero będzie, ponieważ, moi drodzy, pojawił się nowy przyjaciel każdego Polaka. Ma nawet swoją stronę na Wikipedii już.
No dobra, ale powiedz, jak się nazywa.
Kerfuś.
Jak on mi to powiedział na początku, tę nazwę, to ja pomyślałem, że Carrefour zrobił jakieś maskotki. W końcu, wiecie, jakieś konkurencyjne do tych wszystkich badziewiów Biedronki.
Tak.
Ale nie.
To na Wikipedii.
We wrześniu 22 do dwóch polskich sklepów sieci Carrefour zlokalizowanych w centrach handlowych Westfield Arkadia oraz Galeria Wileńska w Warszawie trafiły dwa samojezdne roboty o nazwie Kerfuś, mające na celu promocję sprzedaży produktów firmy Pepsi.
Roboty są produkcji bla bla bla, sprzedawane jako model bla bla bla. W Polsce roboty są dystrybuowane przez bla bla bla.
Zostały wdrożone w wyniku współpracy Carrefour i Pepsi. Robot posiada ekran z animowaną kocią twarzą i można z nim wchodzić w interakcję. Kerfuś stał się obiektem zainteresowania ze strony internautów, zostając bohaterem memów oraz obrazków erotycznych.
To jest na Wikipedii.
To jest na Wikipedii normalnie.
Kerfuś ma Wikipedię swoją.
Tak.
Jest od jakiegoś tygodnia istnieje i ma... Czy my mamy Wikipedię swoją?
Nie mamy. <laughs>
Przypominamy, że powstała, w sensie sami sobie zrobiliśmy książkę o 10 latach pracy, <laughs> kochani, więc zachęcamy do zakupu.
Tymczasem wróćmy do pana Kerfusia, ponieważ pan Kerfuś migiem, właściwie nie wiadomo dlaczego, stał się trendem. Stał się trendem na Twitterze, był jednym z najpopularniejszych haseł wyszukiwanych na Twitterze.
Tak Bóg tak chciał.
Pojawiły się artykuły dotyczące kopulowania z Kerfusiem, ponieważ jest takie coś jak wiedza bezużyteczna. Kojarzysz coś takiego? Wiedza bezużyteczna.
No.
No i oni tam dają takie różne jakby zdjęcia, jakieś wiedzy bezużyteczne, takie ciekawostki. No i tutaj jest taki właśnie, teraz widzicie, to.
W jednym sklepie sieci Carrefour w Poznaniu doszło do incydentu z robotem, maskotką Kerfuś. Pewien 28-latek postanowił dokonać aktu seksualnego na tymże robocie na tyłach sklepu. Na miejscu interweniowała policja ustalająca szczegóły tego zajścia. Za uszkodzenie mienia grozi mu nawet do 5 lat pozbawienia wolności.
No dobra, no ale jakby przecież nie ma w Poznaniu Kerfusia.
No słuchaj, Jezu, dlaczego musisz wszystko spoilerować?
No bo przecież sam przeczytałeś, że jest tylko na Wileńskim i w Arkadii w Warszawie.
A, rzeczywiście tak przeczytałem. No dobra, i na podstawie tego, tej wiedzy bezużytecznej, która prawdopodobnie jest jakimś fejurem, powstało mnóstwo memów już dotyczących pana Kerfusia i Kerfuś na przykład stał się obiektem seksualnym. Tutaj na przykład dwa rodzaje fanartów Kerfusia. I Kerfuś z pistoletem oraz Kerfuś z klamotami.
Czy Kerfuś będzie w kolejnej części 365 dni?
Myślę, że od niego może się zacząć nowa trylogia Star Warsów.
Albo jakiegoś odłamu, no. Nie?
No, Kerfusiorno.
Star Warsów. Jaka nazwa?
No i słuchajcie, co się wydarzyło dalej. Jest taki fanpage jak Fiksacje Seksualne Prawicy i ten fanpage opublikował tego screena, którego widzieliście, tą grafikę właściwie o tym akcie seksualnym <laughs> z robotem Kerfuś.
Mhm.
<laughs> Jesteśmy tutaj.
Poznań.
I, moi drodzy, jest oficjalna odpowiedź Carrefour Polska konta na Instagramie. Pozwolę sobie zacytować.
Dzień dobry. Chcielibyśmy zaznaczyć, że zamieszczone informacje nie są zgodne z prawdą, ponieważ e-roboś Kerfuś nie jest dostępny w Poznaniu. W związku z tym prosimy, aby ta informacja została sprostowana, gdyż taka sytuacja nie miała miejsca w naszych sklepach.
Czyli to nie jest wiedza bezużyteczna, tylko wiedza nieprawdziwa w tym przypadku akurat.
W tym przypadku tak.
No i co teraz? I kto to ma sprostować? Kerfuś?
No już zostało
Kerfuś ma... Zostało to sprostowane?
No przez Carrefoura przecież.
No ale Carrefour poprosił o sprostowanie.
Że nie został wyruchany. A, no i zostało to sprostowane przez ten fanpage z fiksacje seksualne prawicy, tak.
Sprostowane?
I słuchajcie, no Kerfuś jest niewyruchany teraz. No i nie wiadomo, co zrobić.
Nie wiadomo, czy cieszyć się, czy płakać.
No właśnie, moi drodzy, piszcie w komentarzach, co robić z tą sytuacją, czy mieliście już do czynienia z Kerfusiem, no i co...
W jaki sposób?
Mieliście do czynienia?
<laughs> Przenosimy się na koniec do Wprostu, a we Wproście mamy zamieszanko dotyczące Białegostoku, Raciborza, więc może pozdrowimy...
<laughs> Jak zawsze.
Nie, poczekaj, nie, może nie, to nie możemy pozdrowić razem wszystkich, bo zaraz będą obraza.
A moment, bo nie pozdrowiliśmy przede wszystkim Warszawy w temacie z Kerfusiem, a tam był Kerfuś.
Ale to też nie dotyczyło Warszawy, tylko właściwie Poznania, tylko że w Poznaniu wcale nie było Kerfusia.
To musimy wszystkich pozdrowić teraz po kolei.
Dobra, to słuchajcie, to zrobimy pozdrowienia... Tak, pak pozdrowień. Pozdrawiaj.
Pozdrawiamy Poznań, ale machaj, synchronicznie, jak w Familiadzie.
No. No.
Pozdrawiamy Warszawę, pozdrawiamy Kerfusia, pozdrawiamy Białystok i pozdrawiamy co? Na R to miasto?
Racibórz?
Racibórz? Chyba nie Racibórz, chyba Racibora. Racibor, Racibory.
Racibory.
Chyba tak.
I pozdrawiamy kulki anarchisty.
Też.
W poniedziałek otwarty został nowy dworzec kolejowy w Raciborach na Podlasiu. Budowa obiektu położonego na trasie kolejowej Białystok-Warszawa kosztowała 3,7 miliona złotych. W uroczystym otwarciu inwestycji wzięli udział przedstawiciele PKP i politycy Prawa i Sprawiedliwości. Po uroczystości głos w mediach społecznościowych zabrał wiceprezydent Białegostoku Rafał Rudnicki, który zwrócił uwagę na pewien problem.
Dworzec w Raciborach, zbudowany kosztem prawie 4 milionów złotych, właśnie został otwarty przez polityków PiS. Jest z nim tylko jeden problem, a raczej problemik. Dworzec nie jest jeszcze połączony z torami kolejowymi. Nie można przyjechać i odjechać z niego pociągiem.
Napisał na Twitterze. No i szczegół, bez przesada.
To jest jakiś drobnica, ale co, dworzec otwierali, a nie szyny.
A dworzec jest? Dworzec jest? Szyny może były złe, więc...
Oczywiście, że jest. No dokładnie.
Albo szyny, które nie są równe, albo po prostu, no, tak jak mówiłam we wcześniejszym wejściu, szyny były złe, a podwozie też było złe.
Wpis wiceprezydenta rozpętał burzę w mediach społecznościowych. Tak, działo się, była burza na Twitterze.
Tej nie widziałem, byłem za bardzo zajęty Kerfusiem, mówiąc szczerze.
Suwalski aktywista Piotr Wasilewski przekonywał, że pociągi odjeżdżają ze stacji w Raciborach.
Jak nie ma szyn?
Słuchaj, a na dowód załączył zdjęcie elektronicznej tablicy z rozkładem jazdy oraz papierową wersję rozkładu.
Nic nie rozumiem już.
No, to dopiero początek. Rudnickiego oskarżył o tworzenie fake newsów.
Wiceprezydent Białegostoku Rafał Rudnicki podał fałszywe informacje, że z otwartego dziś dworca w Raciborach nie odjeżdża żaden pociąg. Fake newsa podał dalej szef klubu PO Budka. Tymczasem dziś i jutro z dworca odjeżdża kilkanaście pociągów. O 4:59 i o 6:17 do Białegostoku.
Kilkanaście pociągów o tych 2 godzinach odjeżdża?
Może to przykładowe podał jakieś, ale no to moment, no to chyba nie jest tak trudno sprawdzić, czy leżą tam szyny, czy nie leżą.
Nie, czy ktoś jest z Raciborów? Przepraszam, i mógłby po prostu sprawdzić.
Pójść po prostu pod ten dworzec i zobaczyć, czy tam leżą szyny, no.
Do dyskusji włączyli się też politycy. Zastanawiam się, przeciwko czemu tak naprawdę jest pan prezydent. Przeciwko dworcom i połączeniom w małych miejscowościach, przeciwko modernizacji linii kolejowych i komunikacji zastępczej w tej sytuacji. Bo rozumiem, że zawsze od jakiegoś czasu i wszędzie przeciw PiS, skomentował szef gabinetu Andrzeja Dudy Paweł Szrot.
Ja uwielbiam, że oni zawsze... Sprawa dotyczy dworca i torów, więc... Aha, nie chcesz, żeby ludzie w małych miasteczkach mieli dojazd? Nie chcesz, żeby żyli, nie chcesz, żeby mieli pieniądze, chcesz ich zabić?
Z kolei posłanka Lewicy Paulina Matysiak pytała, jak można tak manipulować i przekłamywać rzeczywistość.
Oczywiście, że ze stacji Racibory można pojechać pociągiem, Polregio albo Intercity, napisała. Rudnicki na to odpowiedział jej, że dworzec nie jest obecnie podłączony do torów, obok niego ciągle trwają prace przy budowie linii kolejowej z Białegostoku w kierunku Warszawy. Uruchomiona jest komunikacja zastępcza. Dodał też, że nie musi tak bronić PiS.
<laughs> No tak, wystarczy się nie zgadzać z Platformą, żeby bronić PiS.
W końcu, w końcu, w końcu we wtorek PKP wydało komunikat w sprawie.
No.
Nowy dworzec Racibory został zlokalizowany w pewnej odległości od starych peronów i starego dworca. Co wynika z tego, że w ramach modernizacji prowadzonej przez PKP, PLK, linii perony będą przesunięte na wysokość nowego dworca. Obydwie inwestycje są wobec siebie komplementarne.
Czytamy w oświadczeniu.
PKP podkreśliło, że do czasu zakończenia inwestycji do starych peronów prowadzi dojście tymczasowe.
Czyli chciałbym teraz, bo pewnie nie rozumiecie.
Girl. Nikt nie wie, o co chodzi już.
Ja to przeanalizowałem wcześniej, do tego jakby przemówię wam teraz do rozumu.
No. Rozsądku, no.
Wychodzi na to, że wszyscy mają trochę racji.
Wszyscy?
Wszyscy mają trochę racji, ponieważ wychodzi na to, że pociągi zatrzymują się w Raciborach, ale zatrzymują się przy starych peronach.
Ty też obronisz PiSu. No.
Przy starych peronach, które są oddalone od nowego dworca, a to oto nowego dworca było wielkie otwarcie.
Mhm. No tak, bo będzie przebudowa.
Więc ten nowy dworzec stoi, można już z niego korzystać, ale do tego nowego dworca nie dojadą pociągi, tylko możesz sobie przyjść na nowy dworzec i tymczasowym przejściem przejść do niego, do starych peronów i z nich pojedziesz. Polska.
Dziękujemy wam bardzo za dzisiejsze cokolwiek. <laughs>
O Boże, nie było łatwo.
Polecamy się na przyszłość, polecamy naszą książkę, naszą imprezę Halloween, która będzie w Krakowie. Wszystkie linki macie w opisie tego wideo, a tymczasem się żegnamy i pa pa!
Wszystko polecamy. Pa!